Bliżej prawdy. Wszechświat, Bóg i człowiek.
Are we alone in the universe?
Czy w kosmosie jesteśmy sami?
Or, given the vast numbers of stars and planets, is the universe teeming with intelligent life?
Może, skoro wszechświat obfituje w gwiazdy i planety, inteligencja pozaziemska to nic wyjątkowego.
The search is intensifying.
Poszukiwania się nasilają.
And what if that electrifying first contact comes?
A gdy już dojdzie do pierwszego elektryzującego kontaktu, jak wpłynie to na ludzkość, na religię?
How would it impact human society, religion? I'd like to believe in a creator God.
Nie odrzucam wiary w Boga Stwórcę.
So would such a God make the universe to bring forth innumerable species of intelligent life?
Czy Pan Stworzenia mógł zaludnić świat niezliczonymi gatunkami inteligentnych osobników?
Or make human beings on this ordinary planet Earth to be absolutely and utterly unique?
A może uczynił ludzi zamieszkujących naszą niczym nie wyróżniającą się planetę istotami całkowicie wyjątkowymi i niepowtarzalnymi?
Some religions teach that what God does right here is supremely and stunningly special.
Niektóre wyznania głoszą, że boskie czyny na ziemi są niezwykłe i nadzwyczajne pod każdym względem.
Religions cannot duck this question.
Religie nie mogą uchylać się od następującego pytania.
Would intelligent aliens undermine God?
Czy istnienie w kosmosie istot rozumnych może zachwiać pozycją Stwórcy?
I'm Robert Lawrence Kuhn, and Closer to Truth is my journey to find out.
Nazywam się Robert Lawrence Kuhn i spróbuję dotrzeć do odpowiedzi na pytanie, czy inteligencja pozaziemska podważa pozycję Boga.
I begin at the U.S.
Rozpoczynam od wizyty w Waszyngtońskim Obserwatorium Marynarki Wojennej USA u Stevena Dicka, szefa historyków NASA.
Naval Observatory in Washington, D.C., with Stephen Dick, NASA's chief historian. The human obsession of imagining life beyond Earth is not new.
Obsesyjne przywiązanie do myśli, że życie istnieje poza Ziemią, towarzyszy ludziom nie od dziś.
This history, I suspect, is important, and Stephen's an expert.
Dzieje tej obsesji to kwestia, której, jak przypuszczam, nie należy pomijać, a Stephen Dick jest ich znawcą.
Well, the history of the extraterrestrial life debate encompasses more than 2 millennia.
Historia dyskusji nad życiem pozaziemskim obejmuje ponad 2000 lat.
You can go all the way back to the ancient Greeks in the 4th century BC, where you had the cosmology of the ancient atomists who believed that there were an infinite number of worlds.
Już w IV wieku przed naszą erą atomiści greccy twierdzili, że światów jest nieskończenie wiele.
That our world was finite, but that there were an infinite number of atoms in the world, and therefore there must be an infinite number of worlds, some of which were inhabited and some of which were not.
Uważali, że nasz świat wprawdzie ma początek i koniec, ale wypełnia go niezliczona mnogość atomów. Inne światy są albo zamieszkane, albo bezludne.
That atomist cosmology was not passed on to the Middle Ages.
Kosmologia atomistów nie dotrwała do średniowiecza w odróżnieniu od koncepcji Arystotelesa, reprezentującego przeciwne stanowisko.
Rather, it was the opposing worldview of Aristotle. Aristotle believed that there was only a single world, and by world he meant cosmos, an ordered system, which is what cosmos means, composed of the planets that we can see all the way out to the sphere of the fixed stars.
Stagiryta twierdził, że istnieje tylko jeden świat, który rozumiał jako uporządkowany system, po grecku kosmos, złożony z planet rozciągających się aż po sferę nieruchomych gwiazd.
And that was the view that got passed to the Middle Ages and was inculcated with the Christian church view.
Koncepcja Arystotelesa stała się elementem światopoglądu chrześcijańskiego.
That's right. In the Middle Ages, the big thing was to reconcile this belief of Aristotle in the single world with the omnipotence of God, because if you had only a single world, the question immediately arises, well, cannot God create more than one world?
Owszem, w średniowieczu wielkim wyzwaniem było pogodzenie arystotelizmu z twierdzeniem teologicznym o wszechmocy Boga. Skoro mamy tylko jeden świat, natychmiast rodzi się pytanie, czy Bóg nie mógł stworzyć ich więcej?
And they answered that yes, God could create more than one world if he wanted to, but actually he didn't, so that there was not more than one world.
Odpowiedź brzmiała, mógłby, jeśli tylko zechciał, ale nie miał takiej woli. I dlatego świat jest jeden.
Then you have the problem of the incarnation,
Jest też kwestia wcielenia Chrystusa.
That's right. If you have the salvation of humans on the earth, does Christ, by dying on the earth, save people on the other planets?
Śmierć Syna Bożego zbawiła ludzi na ziemi, ale czy także mieszkańców innych planet? Jeśli odpowiemy nie, należy przyjąć, że Zbawiciel przeskakiwał z planety na planetę, co nie było mile widziane nie tylko w średniowieczu.
And if the answer to that is no, then you have the scenario of a planet-hopping savior, which was not kindly looked upon, let's say, by those in the Middle Ages.
that Christ has to live and die on all these different planets and in a sense die all over again when the scripture says it's only supposed to happen once.
Musielibyśmy też uznać, że żył i umarł na wszystkich planetach. Czyli zmartwychwstał wielokrotnie, choć według Pisma Świętego zdarzyło się to tylko raz.
And then the third alternative is that there's another mechanism on other planets, and that's pretty disturbing too.
Jest i trzecia, równie kłopotliwa ewentualność, że poza Ziemią akt ten mógł przebiegać inaczej.
That's right. Now, I would argue that we should have something like what I call a cosmotheology.
To prawda. Uważam, że powinna powstać dziedzina nauki, którą nazywam kosmoteologią.
Cosmotheology just means that we need to take into account what we know about the universe, including whether or not there are extraterrestrials.
Obejmowałaby ona naszą wiedzę o wszechświecie z uwzględnieniem kwestii istnienia istot pozaziemskich.
What do we know about the universe? Well, we already know that we are not physically at the center of the universe.
Co wiemy o wszechświecie? Że nie znajdujemy się w jego centrum pod względem fizycznym, może też pod względem biologicznym.
It's possible that we're not biologically at the center of the universe.
Tak docieramy do kwestii życia pozaziemskiego.
That's the extraterrestrial life question. If we're not at the center of the universe in the biological sense, that means that we are most likely not at the top of the great chain of being, of all these beings.
Jeżeli biologicznie nie jesteśmy pępkiem świata, znaczy to, że prawie na pewno nie tkwimy na szczycie drabiny stworzenia. Na Ziemi dzięki ewolucji i doborowi naturalnemu jesteśmy koroną stworzenia, lecz jeśli w kosmosie istnieją stworzenia rozumne, to raczej spadniemy ze szczytu długiego łańcucha życia.
You know, on the earth, we seem to be at the top through evolution by natural selection. But if you take the whole universe or even the galaxy into account, and there are extraterrestrials out there, most likely we are not at the top of that great chain of being because of...
I hope it's not a food chain.
Chyba nie chodzi o łańcuch pokarmowy, kto wie?
<laughs> You never know. I don't think so.
Raczej nie.
Stephen's cosmotheology, which would be energized by extraterrestrial intelligences, is hardly theology in any traditional sense.
Kosmoteologię Stephena Dicka, która ma się rozwijać dzięki cywilizacjom pozaziemskim, niewiele łączy z tradycyjną religią.
God is nowhere to be found, nor are humans very much important.
Nie ma w niej miejsca dla Boga. Ludzie zaś utracili swoją uprzywilejowaną pozycję.
I'd be thrilled to know such new truth, though deeply disappointed that God were no more.
Bardzo byłbym ciekaw jej ustaleń, choć głęboko rozczarowałabym mnie wiadomość, że Bóg nie istnieje.
I hear of a physicist in London whose belief in the traditional God would not at all be shaken by the discovery of extraterrestrial intelligence.
W Londynie mieszka fizyk, którego tradycyjnych, chrześcijańskich przekonań nie potrafiłoby zachwiać odkrycie inteligencji pozaziemskiej.
Russell Stannard, who has won awards for the popularization of science, focuses on science and religion.
Russell Stannard, nagradzany za prace popularyzatorskie, specjalizuje się w zagadnieniach relacji między nauką a religią.
There must be teeming, teeming numbers of Earth-like planets out there capable of supporting life.
We wszechświecie musi być mnóstwo planet podobnych do Ziemi, gdzie panują warunki sprzyjające życiu.
And I take it it's almost axiomatic that ET is out there, a whole variety of different kinds of ET.
Dla mnie jest całkowicie oczywiste, że w kosmosie istnieją istoty inteligentne i to w wielkiej różnorodności.
I just find a very fascinating thought as to what their relationship to God is.
Bardzo intryguje mnie kwestia ich stosunku do Boga.
If I were to meet ET, my first question would be, what's your take on God?
Gdybym spotkał kosmitę, moje pierwsze pytanie brzmiałoby, co sądzisz o Bogu?
<laughs> And it does raise an interesting question as to how Jesus relates to them.
Równie frapująca jest kwestia stosunku tych istot do Jezusa.
We look upon Jesus as being our savior, if you're a Christian.
Chrześcijanie uważają Chrystusa za Zbawiciela.
But then again, one has to bear in mind that the actual belief is that there is the eternal Son of God who took on human form as Jesus for us.
Trzeba pamiętać, że jest On Synem Bożym, który tylko przybrał ludzką postać. Zrobił to dla nas.
So it becomes an interesting question as to whether the same eternal Son of God then takes on the form of ET to act as their savior.
Ciekawe, czy dla zbawienia kosmitów Syn Boży staje się kosmitą. Czy istoty te potrzebują zbawienia?
Does ET require a savior?
But once you go there, the argument would be that this sort of has Jesus, or the God who became incarnate as Jesus, kind of doing planet hopping and spending his time on millions of places, just kind of living and dying and going through the same process all over again.
Natychmiast pojawi się argument, że Jezus bądź Bóg wcielony w Jezusa przeskakuje z planety na planetę, na każdej rodząc się, żyjąc, a potem umierając na krzyżu. I tak w kółko miliony razy. Wszystko to zakrawa na kpinę.
It sort of subjects it to some kind of mocking.
So some people don't like that.
Osobiście nie mam nic przeciwko temu, choć niektórym idea ta się nie podoba.
I myself don't see any objection to it. If we're happy to go <laughs> hopping around to other countries and things like that to sample other cultures, I don't see there's any problem there.
Przecież sami z lubością przeskakujemy do obcych krajów, by obcować z innymi kulturami. W czym więc problem?
I think the more interesting question, you mentioned intelligent ET.
Dla mnie znacznie ciekawsze jest następujące pytanie. Skoro mówimy o istotach pozaziemskich, to czy są one od nas inteligentniejsze?
Now that raises the question: is ET more intelligent than us? And if so, does God value them more than us?
A jeśli tak, to czy Bóg ceni je wyżej?
ET might look down on us as being very primitive, just as we look down on apes as rather primitive and slugs as even more primitive.
Kosmici mogą uważać ludzi za stworzenia bardzo prymitywne, podobnie jak dla nas niżej rozwinięte są małpy, nie mówiąc o ślimakach.
Well, perhaps ET looks down on us. So then the question becomes, okay, does God pay more attention to them than to us?
Trzeba by wtedy zapytać, czy aby Stwórca nie dba bardziej o kosmitów niż o nas?
That's one question. And another question is, are they more capable with their superior intelligence?
Jest i inna kwestia, jeżeli oni są inteligentniejsi i zdolniejsi, może lepiej rozumieją Boga.
Does that mean they have a better understanding of God?
The fact that a person is highly intelligent doesn't mean to say they're highly spiritual.
Z faktu, że ktoś góruje inteligencją, nie wynika, że jest doskonalszy duchowo.
In fact, one knows of very intelligent people who are spiritual pygmies, or people who've got low IQ, who are deeply religious and have a deep spiritual life.
Przecież wielu bardzo inteligentnych ludzi to karły duchowe. Są też osoby z niskim ilorazem inteligencji, które prowadzą na wskroś religijne i głębokie życie duchowe.
The true measure of spirituality is how close and how real is your relationship with God, with the ultimate.
Prawdziwą miarą uduchowienia są rzeczywiste relacje z Najwyższym. I jedynie Bóg może to ocenić.
And God is the only judge of that.
Russell's firm belief in God embraces, not fears, extraterrestrial intelligences.
Russell Stannard w swojej niezachwianej wierze w Boga nie obawia się istot pozaziemskich. Wprost przeciwnie.
He would welcome E.T., seeing in them novel vistas for understanding God.
Przyjąłby je z otwartymi ramionami. Przybysze z kosmosu ukazaliby mu nowe perspektywy zrozumienia Króla Niebios.
I respect Russell's conviction, but wonder whether scientists who are firm adherents to particular religions can be biased.
Szanuję pogląd brytyjskiego fizyka, lecz obawiam się, że naukowcy o zdecydowanych przekonaniach religijnych mogą nie być obiektywni.
That's why I visit Paul Davies, a cosmologist who offers the fascinating idea that the universe must be about something.
Dlatego odwiedzam Paula Daviesa, kosmologa, który wysunął fascynującą koncepcję, że we wszechświecie musi o coś chodzić.
Could a cosmos filled with extraterrestrial intelligences be what the universe is about?
Czy tym czymś miałaby być inteligencja pozaziemska?
400 years ago, Bruno was burnt at the stake for espousing the idea that there's a plurality of inhabited worlds.
400 lat temu Giordano Bruno spłonął na stosie za przywiązanie do idei wielości zamieszkanych światów.
The church thought this was a dangerous doctrine, and I think the church got it exactly wrong.
Kościół uznał to za bardzo niebezpieczną doktrynę i wielce się mylił. Jeśli przyjąć, że scenariusz powstania wszechświata uwzględniał życie i inteligencję, należy oczekiwać, iż byty rozumne są w kosmosie rozpowszechnione.
If it is the case that the emergence of life and mind are part of the great outworking of the laws of the universe, then we would expect to find that life is widespread. So I see searching for life elsewhere as a test of the idea that life is not just some sort of irrelevant, meaningless side issue, but is integral to the whole great cosmic thing.
Poszukiwanie istot pozaziemskich traktuję więc jako sprawdzian tezy, że życie nie jest podrzędnym dodatkiem, lecz integralnym elementem wielkiego dzieła stworzenia.
I want to take you a million years in the future, a billion years in the future, and there are only two possibilities at that point.
Przenieśmy się w przyszłość o milion albo o miliard lat. Do tego czasu albo odkryjemy inteligentne formy życia, albo nam się to nie uda.
Either we have discovered some form of life or intelligent life in the universe, or we've not.
Do jakich wniosków prowadzi każda z tych możliwości?
For either case, what kinds of conclusions would that help you toward?
I think if we find intelligent life elsewhere, it raises very serious issues for the Christian religion, though not for the other world religions.
Pierwsza ewentualność jest problematyczna przede wszystkim dla chrześcijaństwa. Argumentacja wydaje się nieco przewrotna, a brzmi mniej więcej tak.
And it's a sort of mischievous argument, but it goes something like this. The Christians believe that God became incarnate through the person of Jesus Christ, and that Jesus Christ died to save.
Skoro chrześcijanie wierzą, że Bóg wcielił się w człowieka w osobie Jezusa Chrystusa, a Jezus umarł, by stać się Zbawicielem, kogo miał zbawić?
He was the savior. To save what? Not the dolphins, not the great apes, however noble and worthy these creatures may be, but to save humankind.
Nie delfiny, nie wielkie małpy, choć to godne i szlachetne stworzenia. Chodziło o ludzkość.
So God took on human flesh to save humankind.
Bóg przybrał zatem ludzkie ciało, aby zbawić nas.
Now that may work in a terrestrial context, but now let's look at the great extraterrestrial thing.
W warunkach ziemskich koncepcja ta nie musi budzić zastrzeżeń.
Maybe there are intelligent beings out there who've been around for a lot longer than us.
Umieśćmy ją jednak w perspektywie kosmicznej. Być może są we wszechświecie istoty rozumne, które istnieją o wiele dłużej od nas i znacznie wyprzedzają nas pod względem naukowym, technicznym, a nawet duchowym.
They're going to be beings who are scientifically way ahead, they're going to be technologically way ahead, but I submit would also be spiritually way ahead. They would have learned a thing or two in their million or few million years of social evolution, and they would surely have figured out how to lead very good lives.
Przez kilka milionów lat ewolucji społecznej nauczyły się tego i owego, a na pewno sztuki lepszego życia.
By our standards, they would be saintly beings.
Dla nas istoty te byłyby aniołami.
Are these beings not to be saved?
Czy zbawienie miałoby je ominąć?
It seems like you have two choices.
Rysują się dwa wyjścia.
One is that if the little green men, the proverbial little green men, are to be saved, then God would have to take on little green flesh.
Po pierwsze, dla zbawienia legendarnych zielonych ludzików Bóg musiałby przyjąć ich małą, zieloną postać.
In other words, the incarnation would be repeated around the universe, maybe an infinite number of times, which seems, again, sort of ridiculous, doesn't it?
Znaczy to, że wcielenie powtarzałoby się jak wszechświat długi i szeroki. Może nieskończenie wiele razy. Brzmi to niepoważnie, trochę żenująco i nie po myśli chrześcijan.
Sort of a bit of a showman act. And I don't think many Christians Like that idea. The alternative is that somehow we're the only ones to be saved, which would make me feel uncomfortable.
Drugie wyjście rezerwuje zbawienie tylko dla ludzi, co z kolei budzi mój niepokój.
You know, what's so special about Homo sapiens that we get to be saved and all these saintly beings out there don't?
Czym bowiem wyróżnia się Homo sapiens, by w przeciwieństwie do aniołów zasługiwać na zbawienie?
There's another point of view, which is that we have to spread the word to them and convert them.
Inny, równie niepoważny pogląd przewiduje, że nawrócimy kosmitów, albo że nie zbawi ich wcielenie, lecz jakiś inny akt.
But, you know, that's pretty ridiculous too. Or that they could be saved by some other mechanism than an incarnation.
Problemy te nie spędzają mi snu z powiek.
You know, my own point of view is that these are not issues for me, but when I put these ideas to my Christian theologian friends, well, they get tied up in all sorts of knots.
Co innego teolodzy chrześcijańscy. Kiedy stawiam przed nimi te kwestie, gubią się w labiryncie dociekań. Moim zdaniem pytania te są wyzwaniem dla chrześcijaństwa, w mniejszym stopniu dla innych religii.
So I regard this as a challenge to Christianity, less of a challenge to the other religions.
Now let's do the opposite.
Wróćmy teraz do drugiej możliwości z mojego pytania.
And we're a million, a billion years in the future.
Za milion albo miliard lat nie znajdujemy nawet cienia dowodu na istnienie życia poza Ziemią.
And there is not a scintilla of evidence of life anywhere else.
Well, it's true that the great world religions, because they're so much tied to life on Earth and our species in particular, would not be much troubled if it turned out that we were alone in the universe.
Gdyby się okazało, że w kosmosie jesteśmy osamotnieni, główne religie światowe bardzo by na tym nie ucierpiały, ponieważ ich wierzenia są ściśle związane z życiem na Ziemi, a zwłaszcza z naszym gatunkiem.
They would probably feel, well, then there's a threat to their doctrine on many of these difficult issues concerning advanced intelligent aliens who are like saintly beings.
Stwierdzą zapewne, że ich doktrynom nie zagraża trudna kwestia istnienia w kosmosie wysoko rozwiniętych istot i tworów anielskich.
But if you want to believe that life originated by a natural process, you would have to concede that this process was so stupendously rare that it's happened only once, and then that does make us look like freaks.
Jeśli jednak przyjąć, że życie powstało w sposób naturalny, konieczne stanie się uznanie tego procesu za niewiarygodnie rzadki, w gruncie rzeczy jednorazowy, nas zaś za wybryk natury.
One of the things that I have found rather surprising and a bit depressing is that theologians have given very little thought to this extraterrestrial dimension.
Zaskakuje mnie i nieco zasmuca fakt, że teolodzy poświęcają bardzo mało uwagi kwestiom pozaziemskim.
They really don't want to think about it, it makes them feel uncomfortable.
Uciekają od kłopotliwych pytań.
To Paul, extraterrestrial intelligence is central to his vision of a universe in which life and mind are an integral, meaningful part, and that such expanding conscious awareness is in some way responsible for having brought the universe into existence in the first place.
W świecie Paula Davisa pozaziemska inteligencja zajmuje miejsce centralne, a życie i rozum stanowią istotne i nierozerwalne elementy realnej rzeczywistości. Taka rozprzestrzeniająca się świadoma inteligencja w pewien sposób odpowiada za początkową kreację wszechświata.
As for Western religions, Paul's convinced that E.T.
Zdaniem brytyjskiego fizyka istnienie pozaziemskich istot rozumnych podważy pozycję wszystkich religii Zachodu.
will undermine them all. Robin Collins, a young Christian philosopher, disagrees.
Młody filozof chrześcijański Robin Collins reprezentuje inny pogląd.
Robin's a leader among modern theists in discerning God's design, and he's ready to include extraterrestrials.
Wśród współczesnych teistów jest on najbardziej ortodoksyjnym zwolennikiem kreacyjnej koncepcji dotyczącej roli Boga w powstaniu świata. Myśliciel dopuszcza istnienie istot pozaziemskich.
Robin, as a theist, are you in favor of searching for other intelligent life in the universe?
Czy jako teista jesteś zwolennikiem poszukiwania inteligencji poza naszą planetą?
Yes, I am.
Tak.
My theism itself inclines me to think, though I can't be sure, that we're not alone, because I think God is infinitely creative, and if God wants embodied intelligent life like ourselves, then even more such beings would even be better.
Teizm skłania mnie do przypuszczenia, lecz niepewności, że w kosmosie nie jesteśmy sami. Uważam, że boska pomysłowość nie zna granic i jeśli Bóg zechce, to stworzy więcej inteligentnych stworzeń podobnych do nas, a nawet lepszych.
This is a different kind of theism than most people have had historically.
Twoje podejście odbiega od tradycyjnego teizmu.
Yes.
Odkrycie innych form życia odebrałoby ludziom poczucie wyjątkowości i niepowtarzalności.
What it does is it takes away even more of the so-called specialness and uniqueness of human beings, should we Find other life forms?
Well, we're not special in the sense that we found other life forms in being unique, the only intelligent life form.
W pewnym sensie nie jesteśmy wyjątkowi. Zresztą tradycyjna teologia poniekąd temu przeczy, zaludniając świat na przykład aniołami, które zalicza się do inteligentnych form życia.
But traditionally, theology has looked at that anyhow. They've also populated the world with, for example, angels, who are other intelligent life forms.
Po odkryciu cywilizacji pozaziemskiej różnica byłaby tylko taka, że pojawiłoby się więcej inteligentnych form
So it's just more intelligent life forms that are embodied is the only difference.
Would those life forms have to follow the same, shall we say, salvation process that traditional Christians have followed on this planet?
życia. Czy istoty te musiałyby przejść taki sam, że tak powiem, proces zbawienia jak chrześcijanie na naszej planecie?
Maybe, maybe not.
Kto wie?
So we wouldn't know if they were fallen, if they had by free choice turned away from God or something like that, then I think a Christian would probably want to say that there would be some kind of similar salvation scheme for them.
Musielibyśmy się dowiedzieć, czy są istotami upadłymi, czy z własnej woli odwróciły się od Boga i tak dalej. Wtedy chrześcijanie byliby skłonni uznać, że czeka je podobna droga.
But the salvation scheme on earth with God becoming incarnate and Jesus going through the
Czy zbawienie, zakładające wcielenie Boga oraz Jezusa, który się rodzi, umiera i zmartwychwstaje na ziemi,
Mm-hmm.
process of life, death, and resurrection, would that one-time occurrence on earth suffice for the rest of the universe, or would you have to go through
miałoby charakter lokalny, jednorazowy w skali całego wszechświata, czy też musiałoby następować wielokrotnie?
No, I think there would be,
that a lot of times?
Sądzę, że byłoby więcej aktów wcielenia.
probably we would want to say there would be multiple incarnations
Of the same
Raz za razem?
of the same, but it wouldn't.
God.
Zależy, jak się pojmuje doktrynę
He's going to be pretty busy.
Well, that depends on how you think of the doctrine of the incarnation.
wcielenia. Jest wiele koncepcji, lecz w teologii filozoficznej dominują dwa podejścia.
There's many views, but two major ones in philosophical theology are one are kenosis, which is the idea that the second person of the Trinity emptied himself of his divine attributes and became a human being.
Pierwsze to kenoza, polegająca na tym, że druga osoba w Trójcy Świętej zrezygnowała z atrybutów boskich i stała się człowiekiem.
Under that idea, God, the second person of the Trinity, God the Son, would be very busy, going from our civilization to the Klingons, the Romulans, or what have you,
Zgodnie z tą koncepcją Syn Boży miałby bardzo dużo pracy w innych cywilizacjach, u Romulan, u Klingonów i u całej reszty. Wszędzie umierając i
Yeah, dying and getting
and dying and
zmartwychwstając.
resurrected.
rising. But
Right.
Jest i druga koncepcja, zwana unią hipostatyczną, w myśl której czynami Jezusa kieruje ludzka świadomość i ciało będące jej częścią, przy czym uznaje się w niej wyższość świadomości Syna Bożego.
under another view, often called the two minds view, what God the Son does is takes on a human consciousness and a human body as part of his own consciousness, where there's still this overarching consciousness of God the Son. So it takes up human nature within God the Son. So then,
Multiple
Osobowość
and
personalities.
wieloraka, z wyboru.
yeah, it's multiple personality by choice.
Well, and so what would happen is then God could have the salvation process going on
Czyli do zbawienia mogłoby dochodzić równocześnie.
Yeah, an
simultaneously.
I w gruncie rzeczy nieskończenie często, nie wyczerpując przy tym boskiej natury Chrystusa.
infinite number of them, as a matter of fact, and would not in any way exhaust the divine being. So it's going to come down to how you think of the question of the incarnation.
Wszystko zależy od tego, jak się pojmuje wcielenie.
As a Christian theist, if you begin to think and admit the possibility of extraterrestrial sentient life that God created for a purpose, you now have other issues you got to deal with.
Dopuszczając możliwość istnienia rozumnych, wrażliwych stworzeń poza ziemią, które Bóg stworzył celowo, teista chrześcijański, jak ty, staje wobec kolejnych problemów.
Right, and even if you thought there was these other free will beings in totally other realities.
Nie uniknie się ich, jeśli nawet przyjąć, że istoty pozaziemskie żyją w zupełnie innej rzeczywistości.
So the only way you're going to avoid that issue is think that we were the only free will beings God ever created.
Wyjściem z kłopotu jest uznanie ludzi za jedyne stworzenia obdarzone wolną wolą, jakie Bóg kiedykolwiek stworzył. Istnieje taki pogląd.
Yeah, that's been a view.
Nie podzielam go.
It's not mine, and it just seems hard for me to conceive of an infinitely creative God just doing it once.
Nie mieści mi się w głowie, by nieskończenie twórczy Bóg poprzestał na jednym akcie kreacji. Istoty pozaziemskie nie zagrażają wierze Robina Collinsa.
Extraterrestrials don't threaten Robin's belief. Indeed, he welcomes them all as evidencing the infinite God, though his position thwarts historical church doctrine.
Przeciwnie, są dla niego dowodem nieskończoności Boga, choć taki pogląd kłóci się z tradycyjną doktryną Kościoła.
How might salvation work on innumerable worlds?
Jak miałoby przebiegać zbawienie, gdyby światów było nieskończenie wiele?
One planet-hopping savior dying and rising innumerable times?
Jeden Zbawiciel przenoszący się z planety na planetę, umierający i zmartwychwstający w nieskończoność?
Or innumerable saviors incarnating the same Spirit of God?
Czy nieskończenie wielu Zbawicieli, w których wciela się ten sam Duch Święty?
Both, to me, seem, well, a little odd.
Obydwie propozycje wyglądają mi dość dziwnie. Lecz życie niesie ze sobą wiele dziwów, nie wykluczając nas samych.
But there's lots of odd in existence, including us. I should visit scientists who are actually searching for ET.
Powinienem odwiedzić naukowca, który zajmuje się poszukiwaniem kosmitów.
So to San Francisco I go
Jadę więc do San Francisco na spotkanie z astronomką Jill Tarter, szefową Centrum SETI i zasłużoną tropicielką inteligencji pozaziemskiej.
to meet astronomer Jill Tarter, director of the Center for SETI Research, who personifies the search for extraterrestrial intelligence, and psychologist Doug Vakoch, who focuses on the cultural impact of ET and how we could communicate with them.
Oraz z psychologiem Dougiem Vakoczem, który zajmuje się porozumieniem z istotami pozaziemskimi oraz ich wpływem na naszą kulturę.
If you were to discover intelligent alien life, would that undermine at least the traditional God that we are all used to dealing with?
Gdybyście mieli odkryć życie poza Ziemią, czy fakt ten mógłby zachwiać pozycją Boga, z którym tradycyjnie mamy do czynienia?
Now, you know, Robert, I see that question as nonsense.
Dla mnie takie pytanie nie ma sensu.
All right. If God exists and extraterrestrials exist, God was responsible for them, so how can their existence undermine God?
Jeśli istnieje i Bóg, i inteligencja pozaziemska, to odpowiedzialność za nią spoczywa na Stwórcy. Jak więc istnienie istot pozaziemskich może podważyć jego pozycję?
If God doesn't exist, there's still the question, do extraterrestrials exist or not?
Jeśli Boga nie ma, wciąż pozostaje kwestia, czy kosmici istnieją.
It's an open question to be asked of the universe and hopefully answered with experimental methods.
Mam nadzieję, że rozwiążemy ją stosując metody eksperymentalne. Twój dylemat nie wygląda mi na rzeczywisty.
And so I don't see it as being a real question.
So it may not be a real question to you, but I think for some it would be.
Według Jill pytanie może być niedorzeczne, lecz inni odnajdą w nim sens.
Often there's the idea that in Christianity there's this notion of somehow being central, that Christ came to earth and that salvation only applies to human beings.
Często słyszy się, że dla chrześcijan kwestia ta ma znaczenie poniekąd kluczowe, ponieważ Chrystus zstąpił na ziemię, by zbawić tylko ludzi.
But if you look at what some theologians have said, that there's a real openness.
Weźmy jednak pod uwagę, że niektórzy teolodzy deklarują w tych sprawach rzeczywistą otwartość.
There's a Christian conservative theologian, a strong believer in biblical creationism.
Jeden z najzagorzalszych zwolenników biblijnego kreacjonizmu twierdzi, tak jak Jill, że istnieje inteligencja pozaziemska, co w żaden sposób nie zmienia relacji między Bogiem a ludzkością.
He says, similar to Jill's argument, that if in fact there is intelligent life out there, that does nothing to change the relationship between God and humankind, in the same way that if a young couple decides to have a second child, it does nothing about their special relationship with their first child.
Podobnie jak przyjście na świat drugiego dziecka w rodzinie w niczym nie zakłóca szczególnego związku rodziców z pierwszym dzieckiem.
And I think it's important not to conflate the notion of specialness and a sense that there may be other civilizations out there as well.
Sądzę, że nie należy zestawiać pojęcia naszej wyjątkowości z możliwością istnienia cywilizacji pozaziemskich.
To the extent that we think that we have to be somehow unique, we're not going to be threatened by discovering extraterrestrials, because there is going to be something inherently unique about us, about our civilization, about our biology.
Dopóki uważamy się za jedynych w swoim rodzaju, odkrycie kosmitów nam nie zagrozi, ponieważ nie naruszy wyjątkowości naszej natury i kultury. Ocalimy swoją specyfikę.
We can't help but Be unique in the sense of being idiosyncratic.
Wielu naukowców, i nie tylko, traktuje poszukiwanie życia pozaziemskiego jako oręż w walce z destrukcyjnym, ich zdaniem, tradycyjnym poglądem Kościoła, że człowiek jest istotą wyjątkową.
Well, let's look at the realities that some people, many scientists, would look to the search for extraterrestrials as a weapon to attack what they would believe to be the destructive approach of traditional religion in saying how special we are.
Well, actually, I think that this whole idea of having any confidence that a particular discovery might undermine organized religion is, I think we've seen millennia of counterexamples.
Moim zdaniem błędne jest przeświadczenie, iż jakieś odkrycie może zachwiać religią i jej instytucjami. Kontrprzykłady obserwujemy od tysiącleci.
Organized religion is extraordinarily flexible.
Kościół to wyjątkowo elastyczna organizacja, która jak dotąd zawsze potrafiła dostosować swoją doktrynę do różnych kosmologii i najrozmaitszych poglądów naukowych.
Over the past thousands of years has been able to adjust itself to accommodate different cosmologies, different knowledge. And I would be very surprised if most organized religion would not be able to embrace the new knowledge that there are other intelligent civilizations in the universe.
Bardzo bym się zdziwiła, gdyby któraś z organizacji kościelnych nie pogodziła swej wiary z wiedzą o istnieniu innych cywilizacji w kosmosie.
And I think the real challenge is, as we try to anticipate the nature of extraterrestrials, how do we avoid transposing our way of conceptualizing ourselves, our relationship with one another, our religious concerns onto other beings?
Uważam, że kiedy staramy się przewidzieć naturę kosmitów, prawdziwym wyzwaniem jest nieprzenoszenie na inne istoty naszych wyobrażeń o naturze ludzkiej, przekonań religijnych i wzajemnych relacji.
So I think the real challenge is for us to be open to extraterrestrials being very different than we are.
Najtrudniej przyjdzie nam przyjąć do wiadomości, że kosmici bardzo się od nas różnią.
You know, some have said that if extraterrestrials have a religion of their own, if they're much more advanced than we are, it would be very difficult to resist that.
Istnieją opinie, że jeśli mają oni własną religię, a przy tym reprezentują wyższą cywilizację, trudno będzie się jej oprzeć.
I don't buy it, because I think that our religions serve human needs for some people.
Ja taki pogląd odrzucam, ponieważ uważam, że religia zaspokaja potrzeby tylko niektórych ludzi.
For some people, there's no need for a religion.
Innym wiara nie jest zupełnie potrzebna.
Whether extraterrestrial intelligence exists has profound implications.
Jeśli okaże się, że inteligencja pozaziemska istnieje, wywoła to poważne konsekwencje.
There is an ultimate answer.
Ostateczna odpowiedź na tytułowe pytanie brzmi: albo jesteśmy, albo nie jesteśmy sami w kosmosie.
We are either alone or not alone. But theists and atheists will each mold that ultimate answer to fit their opposing worldviews.
Zarówno teiści, jak i ateiści będą musieli ją uwzględnić.
If we are alone, theists will stress human uniqueness, a special creation,
Jeżeli jesteśmy sami, teiści będą podkreślać ludzką niepowtarzalność i wyjątkowość.
while atheists will mock God for making so barren a universe.
Ateiści natomiast zaczną się naigrawać z Boga za stworzenie wyjątkowo jałowego wszechświata.
If we are not alone, theists will praise God for creating so bountiful a universe,
Jeśli nie jesteśmy sami, teiści będą wychwalać Najwyższego za obfitość świata. Ich przeciwnicy zaś zrobią sobie pośmiewisko z ludzkiej wyjątkowości jako przejawu archaicznego samooszukiwania.
while atheists will ridicule human uniqueness as archaic self-deception.
If ET exists, Christianity has issues.
Jeżeli inteligencja pozaziemska istnieje, chrześcijaństwo musi zmierzyć się z następującymi kwestiami.
How does salvation work?
Na czym polega zbawienie?
Did Jesus' death and resurrection on earth suffice for all beings for all time?
Czy śmierć i zmartwychwstanie Jezusa na ziemi objęło wszystkie stworzenia we wszystkich czasach?
But many ET civilizations must predate humanity.
Wiele cywilizacji pozaziemskich musi być starszych od naszej. Może więc do zbawienia prowadzi inna droga.
Maybe there's another way to salvation. Christians wouldn't like that one.
Chrześcijanom coś takiego by się nie spodobało.
Or maybe ET gets no salvation.
A może kosmitów omija zbawienie?
Hardly fair, don't you think?
Cóż, zakrawa to na niesprawiedliwość.
Eastern religions not claiming a personal God would not be so encumbered.
Religie wschodu, które obywają się bez Boga osobowego, unikną tych kłopotliwych pytań.
Here's the bottom line.
Oto konkluzja.
Just asking the question, alone or not alone, is closer to truth.
Już samo pytanie sami czy nie sami, stawia nas bliżej prawdy.
For complete interviews and for further information, please visit closertotruth.com.
Wersja polska na zlecenie Planet Plus, Start International Polska. Tekst Grzegorz Basaj. Konsultacja filozoficzna dr Maria Góralczyk. Czytał Marek Ciunel.